Witam wszystkich. Dzisiaj chciałem Wam pokazać skrzynię, jakie mamy w sprzedaży. Skrzynia z biegiem wstecznym, neutralnym i biegiem do przodu. Skrzynia z wyjściem na wał. Można podłączyć ją pod dyfer. Można też na ten wałek założyć na frez zębatkę od chińskich silników 125, 150 odkładów lub przegub tu odkręcić, zdjąć i bezpośrednio na wałek tą zębatkę założyć. Taka zębatka tu jest 15 zębów, 428. <coughs> Skrzynia ma wejście na wałek zdawczy z frezem. Można założyć bezpośrednio na wałek zdawczy od silnika 125, 150, 250 i przykręcamy skrzynię do silnika. Tu na przykład mamy silnik 125 cross. No to do takiego silnika możemy to zamontować. I mamy bieg wsteczny z wyjściem na przykład na wał. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. Numer telefonu będzie w opisie. Pozdrawiam.